Dyskusyjny Klub Książki działa w naszej bibliotece już od czterech lat. Podczas tych spotkań comiesięcznych omawiamy różnego rodzaju lektury, które sobie wspólnie wcześniej wybierzemy. Początkowo dyskutowało o tych książkach dwie, trzy osoby, cztery, a w tej chwili jest tych osób około dziesięciu.
Biblioteka jest moim miejscem w Piastowie, gdzie często przychodzę. Najpierw przychodziłam po prostu, żeby wypożyczać książki, których czytam dużo, a później jak zawiązał się klub, zaczęłam po prostu chodzić. W moim przypadku jest to historia dosyć stara, bo chodzę już przynajmniej trzy, a może nawet cztery lata. Oczywiście to jest tak, że jeżeli nawał zajęć nie pozwala mi przyjść, to bywa tak, że dwa, trzy razy mnie nie ma, ale wiadomo, że ja jestem tutaj, jestem członkiem tego klubu i wracam. Często zdarza się tak, że y, przeczytamy książkę, która wzbudza w nas, w nas bardzo dużo refleksji. Chciałoby się z kimś wymienić pogląd na temat takiej czy innej kwestii wyrażonej w książce i po prostu ten klub jest doskonałym miejscem, żeby to zrobić.
Jeśli ktoś w ostatniej chwili, prawda, się dowie o, o spotkaniu i, i o, o lekturze, tylko temat zainteresuje, to zapraszamy, bo niekoniecznie trzeba przeczytać książkę. Można przyjść, zainteresować się książką, bo tutaj na spotkaniu wyrażamy swoje opinie. Niejednokrotnie osoby przychodzące na spotkanie zainteresują się, żeby ją przeczytać i mieć swoje zdanie.
Jest to grupa otwarta, przychodzą tu ludzie, którzy po prostu lubią książki i bardzo zapraszam, żeby nas odwiedzić, bo jest bardzo miła atmosfera. Zwykle rozmowa odbywa się przy kawie, herbacie, żadnych sztywnych reguł, także myślę, że to może być miejsce dla każdego, kto przyjaźni się z książkami.